Witam Cię serdecznie na kanale Aktywna Słowianka. Tym razem praktyka, medytacja z jogi Kundalini, em, która ma zadbać o naszą kobiecą aurę. <laughs> W jogicznych naukach mówi się o tym, że aura kobiety jest szesnaście razy silniejsza niż aura mężczyzny, ale w związku z tym, że jest taka silna, to nie oczyszcza się sama, wszystko zbiera. I e, potrzebujemy praktyk po to, żeby oczyścić, wzmocnić i rozświetlić naszą aurę. Mówi się także o tym, że wszystkie choroby, które, na które chorujemy, najpierw zanim odezwą się w ciele fizycznym, to widać je w aurze. Dlatego też o aurę trzeba dbać. Aura kobiety ma tą, tą zdolność, że ochroni nie tylko nas, ale też naszą rodzinę, nasze dzieci. Więc stąd ta praktyka <laughs> dla nas, Słowianek również. Słuchajcie, w jodze Kundalini e, trzymamy często mudry i w tej praktyce, w tej medytacji będziemy trzymać mudrę. Mudrę, czyli układ rąk. Zwijamy ręce w pięści, przytrzymujemy kciukiem, a palce wskazujące prostujemy. Tak? Palec wskazujący wyprostowany, reszta zwinięta w pięść i przytrzymana kciukiem. I teraz będziemy prowadzić ręce od boków do góry, stykają się palce nad głową i schodzą na dół. Góra, stykają się nad głową i schodzą bokami na dół. Także w tej praktyce jest mantra e, Sat Nam, Sat Nam, Wahej Guru, Wahej Guru. Sat Nam, Sat Nam, Wahej Guru, Wahej Guru. Sat Nam, Sat Nam, Wahej Guru, Wahej Guru. Sat Nam oznacza jestem prawdą. Wahej to jest takie zawołanie, ach, <laughs> z takim zachwytem, a guru e, oznacza z ciemności w jasność. Więc e, jestem prawdą, jejku, idę z ciemności w jasność. <laughs> E, stąd też to błyszczenie w naszej aurze. Mm. Ale najpierw, jak we wszystkich praktykach jogi Kundalini, musimy się zestroić mantrą Ong Namo Gurudev Namo, przywitać się z praktyką, e, zestroić się. Mantra Ong Namo Gurudev Namo oznacza kłaniam się swojemu wewnętrznemu nauczycielowi. Złożymy ręce w mudrze modlitwy, kciuki na sercu, zamkniemy oczy.
Weź głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. I głęboki wdech. Wstrzymaj na moment, podciągając mięśnie dna miednicy i wciągając brzuch. To nazywa się w jodze, w jodze mulbanda. Podciągamy mulbandę. I wydech, zrelaksuj. I zaczniemy medytację. W opisie do medytacji będzie link do muzyki do tej medytacji, jeśli chciałabyś e, praktykować z muzyką. E, I e, można medytować trzy minuty, ale można medytować jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden. Jak będziesz chciała, jak będziesz czuła. Ciekawa jestem, jak odczujesz tą niezwykłą, a prostą medytację na Twoją aurę. Zamknij oczy, przygotuj mudrę, dłonie zwinięte w pięść, palec wskazujący wyprostowany, ręce wyprostowane po bokach ciała. Weź wdech, wydech i jeszcze raz wdech i zaczynamy. Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, Waheguru, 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 Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, Waheguru. I na zakończenie medytacji ręce do góry, wyprostowane dłonie, głęboki wdech Wstrzymaj, zaciągnij mulbandę, wciągnij brzuch. Poczuj, jak energia płynie z dołu kręgosłupa do góry. Wydech. Jeszcze raz wdech. I tak samo wstrzymaj, podciągnij mulbandę. Wydech. I ostatni raz wdech. Wstrzymaj, mocno zaciśnij mięśnie dna miednicy, podciągnij je do góry, wciągnij brzuch. Poczuj. Wydech, schodzą ręce bokami, głaszcząc swoją aurę. Posiedź przez moment w ciszy, poczuj, jak ci jest. I zawsze praktyki w jodze kundalini kończymy mantrą Satnam właśnie. Jestem prawdą. Długie sat, krótkie nam. Głęboki wdech. Sat nam. Dziękuję. Sat nam. Pamiętaj, że ta medytacja, długość tej medytacji jest y, tylko takim pokazem, a medytować możesz trzy, jedenaście, dwadzieścia dwa lub trzydzieści jeden minut. Do zobaczenia i powodzenia.